Kosmetyki, które zabieram ze sobą w 2026 rok. Już wiem od razu, od czego zacznę. Jest to ten tusz do rzęs od Mio Makeup, który no dosłownie ja mam go teraz na sobie. Idealnie rozdziela rzęsy, idealnie je wydłuża, ma taką szczoteczkę i dosłownie kosztuje grosze. Bronzer z Rare, ja go mam aktualnie na sobie i już nieraz na Get Ready With Me Wam pokazywałam, jak on fajnie się wtapia z różem. Bardzo masełkową formę i no dosłownie też nim się super pracuje. A jak już mówiłam o bronzerze, no to róż. Dla mnie idealny odcień różu. Wiadomo, każdy lubi co innego, ale on nie jest ani taki za różowy, nie jest taki Barbie, ani nie jest taki peachy i dla mnie to jest idealny kolor różu. Jest taki, wiecie, smooth, przejeżdżacie sobie i gąbeczką wklepujecie i miałam lepszego różu nigdy. Są to konturówki od Mio Makeup. Najbardziej mi się trzymają, są najbardziej trwałe dla mnie. Tyle, ile one czasu się trzymają, to jest dla mnie jakiś szok. Zmywają się po 5 minutach, trwają dosłownie cały dzień. Przechodzimy do sekcji skincare. Najpierw zacznę od tego toniku, bo myślę, że on jest warty swojej ceny. To, jakie on robi glow na twarzy i jak nawilża twarz. Jak się zastanawiacie, to się nie zastanawiajcie dłużej, <laughs> tylko kupujcie. Serum z Age Ray i to fajnie nawilża. Też umie jakby zredukować zaczerwienienia różne. I'm in love! Ten olejek z Kerastase i to, jak on pachnie, to już sztos. Wygładza włosy i jaki robi blask na tych włosach, guys, what the hell? This olejek powinien być w twojej kosmetyczce. Chciałam się z Wami tym podzielić, może Wam coś się nie sprawdziło albo również sprawdza, to dajcie znać.